Hello, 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 Texas Patrick MVP, witam w następnym odcinku. Niestety nie mogłem nagrywać przez głównie szkołę, bo miałem dość dużo sprawdzianów, ale dzisiaj będziemy budować fajną budowlę. Oczywiście przez tą długą przerwę też nie zabrakło innych nowych budowli, jaką jest taka wyspa oraz ten domek. Tutaj jest Kaspi332, wbijajcie na jego kanał, on mnie pyta, czy mam. Tutaj niestety nie wiem czemu ucięło mi nagranie, dlatego macie gdzieś dopiero od połowy budowania Endermana, no i niestety po prostu, no nie wiem czemu nie nagrało mi się. Pozdrowienia od niego. <laughs> I jeszcze pokażę wam potem tą farmę owiec, bo jeśli ktoś by chciał zbudować, to bardzo polecam taką farmę owiec. No to co? No budujemy!
Robi.
I jeszcze przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę oraz dzwoneczka, o ile chcecie. <laughs> Widzicie? Tutaj o, na czacie. No to dobrze, że widzicie. Czekajcie, dobierzemy trochę wełny. Już weźmy całą. Więc będziemy teraz dokończyć tego Endermana, tylko muszę szybko do tej wody tridentem wskoczyć. A, dolecę, to jeszcze nie ta wysokość. O, dobrze, że wszystko wziąłem. Więc budujemy dalej po prostu. I macie jakieś pomysły a propos na przykład, bo dzisiaj właśnie wyrównałem tu teren na ostatnim odcinku. Znaczy odcinku. Po prostu ostatnio, dzisiaj dokładnie nawet. I mam plan, aby jakoś to miejsce zagospodarować. I jeszcze jakbyście mieli jakieś porady, jak chodzi o mur, bo taki, no na razie jest taki mocno klasyczny, ale dałoby się dużo lepszy zbudować, taki ładniejszy, drewniany, ładny i tak dalej. I po prostu nie mam totalnie na to pomysłu, a ludzie też mają wyobraźnię, nie tylko ja. Inni też, na przykład wy. <laughs> I ciekawy jestem, jak bardzo dużo osób spodoba się ten Enderman, bo na razie Dość mało osób popierało mnie w budowie tego Endermana. Mówili, że się nie opłaca, bo długo trzeba tą wełnę zbierać. Ale ta wełna nic. I jeszcze polecimy dzisiaj. Albo nie polecimy nawet, bo chciałem wam pokazać takie miejsce jedno. Ale je pokażemy, no może jakiś próg czy coś. Nie wiem. Tutaj kolega robił poradnik na Godbridge'a. Znaczy, niestety potem dostał bana od może nie admina, po prostu takiego naszego, wiecie, ala admina, który po prostu rządzi serwerem. I no niestety cheatował kolega. Znaczy już dostał unbana, ale no, mocnego Godbridge'a robił na scaffoldzie. <laughs> I w ogóle mam plan, może kogoś byśmy zagospodarowali tutaj w środku, bo widzę, że tu jest trochę miejsca. Może nie w nogach, ale tu w klatce jest w sumie. Może się jeszcze gdzieś przelecimy potem, jak zbudujemy zaraz, bo to dość szybko idzie. Już bloków nie będę musiał brać, już nie tak dużo zostało. I chcecie może poradnik, jak zainstalować Litematica, na przykład na Crystal Launchera czy coś? To jakby ktoś chciał, to proszę zostawić w komentarzu po prostu jakiś komentarz, czy chcecie, czy nie. Bo poradnik by się przydał, już jeden był fajny. Znaczy w sumie nie. Nawet nie myślałem, że tak się da, jak mam Easy Place Mod. No to się zdziwiłem nieźle, ale to już będziemy dochodzić powoli do końca. I pewnie jeszcze mam plan wrzucić w długim czasie następny odcinek z nowej farmy, ale raczej farmy, która jest dopiero w budowie, farmy totemów, oczywiście. Niektórzy o niej wiedzą, niektórzy nie. Znaczy to są dopiero ten, bo to będzie taka jedna z fajnych, wydajnych farm. Ale niestety jeszcze bardzo dużo na nią trzeba bloków i nie wiem, czy się końcowo jej podejmę. Czy to jest taki plan, ale wiecie, jak to się chce, a nie zawsze się robi. Ale już będziemy dochodzić do końca. Więc proszę cię, widzu, zostaw, nie no. Już była reklama na ten. Polecam wejść do opisu, aby zobaczyć kanał kolegi, czyli Kaspiego 332 myślnik Kotliego.
Więc już budujemy oczy tutaj tego naszego pięknego Endermana. Fantomy. Dobra, trzeba budować, zanim dolecą szybko. Już się tutaj noc robi. Trzeba budować. Jakby ktoś miał pytanie, to gram na sportowej pad CS-a. Niektórzy już mogli to spostrzec. I myślę, że tak, już koniec. Ostatnie pięterko. Więc nowa budowla oficjalnie chyba zaraz wybudowana. Więc czekajcie, ostatni bloczek. Klikamy. Jeszcze mi trochę zostało czarnej wełny, więc schemat, remove. Sprawdźmy tą nową piękną budowlę. No jest piękna, słuchajcie, wełny jeszcze trochę zostało, tutaj 33. Jakby co, to po prostu zrobimy chyba specjał na ileś lajków, aby pokazać tą nową farmę totemów, bo może jest, może nie ma. Więc jeszcze pochodzimy trochę po bazie i pogadamy. Jeszcze tutaj ktoś próbował kopiować shulkery. Zobaczmy, ile farma prochu tutaj wyprodukowała. O, 15. No git jest. Jakby co, to mamy klasy, więc po prostu prawie każdy tak może i mamy między innymi bardzo cenny przedmiot, jakim jest ten. Chcielibyście może jakiś poradnik na przykład, jak korzystać lepiej z Buzgana. Tego nie widać było. Jakby ktoś pytał, dlaczego mamy złote marchewki, to z tej słabszej farmy totemów mieliśmy Bad Omen i za szmaragdy kupiliśmy u villagera po prostu te złote marchewki, bo mieliśmy za jeden 3 złote chyba marchewki i już jest gdzieś mniej więcej 500 dzień. Znaczy teraz nie jestem na Laby modzie, więc nie zobaczycie. Więc chyba się jeszcze przelecimy do farmy. Co wy na to? No to jedziemy. No i tak mi nie odpowiedzieliście, ale jedziemy. Więc jak dolecę, to zaraz będę. To do zobaczenia za chwilę.